Był to jeden z tych wieczorów na Baker Street, które na zawsze pozostają w mojej pamięci. Mgła nad Tamizą gęstniała, a w kominku trzaskał ogień, gdy Sherlock Holmes siedział w szlafroku przy stole zasłanym gazetami i formularzami telegraficznymi. Ja sam właśnie kładłem laskę w rogu pokoju i zdejmowałem rękawiczki, gdy mój niezwykły przyjaciel podniósł wzrok z nad kolumn drobnego druku.
Powiadam ci, że port Londynu jest znacznie żywszym laboratorium zbrodni, niż mógłby sugerować jakikolwiek raport policyjny, mój drogi przyjacielu.
Jego oczy błyszczały zimnym ogniem, a na cienkich wargach pojawił się ledwie dostrzegalny uśmiech, który zwykle zapowiadał dla mnie kilka bezsennych nocy pełnych wrażeń. Odłożyłem kapelusz i usiadłem na swoim stałym miejscu naprzeciwko Holmesa, gotów wysłuchać kolejnej z jego zadziwiających obserwacji. Zauważyłem, że na stole leżą nie tylko londyńskie dzienniki, ale także egzemplarze specjalistycznych gazet żeglarskich oraz cały wachlarz depesz telegraficznych. Holmes przysunął ku mnie kilka kartek, jakby oczekiwał, że od razu dostrzegę ich znaczenie.
Puść na tę formuły grzecznościowe i rzekomo rodzinne wiadomości, Watsonie, a powiedz mi, czy nie czujesz w nich zapachu soli, smaru i nieopłaconego cła?
Wziąłem do ręki jedną z depesz i przeczytałem na głos kilka słów o zdrowiu jakiejś ciotki, o wilgotnej aurze na kontynencie i o spóźnionych dostawach węgla. Nie umiałem dostrzec w tym niczego innego niż banalną wymianę rodzinnych uprzejmości między ambasadą a ministerstwem. Holmes jednak zacisnął palce na fajce i potrząsnął głową z mieszaniną pobłażania i rozbawienia.
Zauważ, że te uprzejmości przychodzą zawsze w dniach, gdy do doków zawijają statki pewnych linii handlowych, których nazw nie będę wymieniał, aby nie zakłócać snu szacownym armatorom.
Odruchowo sięgnąłem po gazety, aby porównać daty wymienione w depeszach z dołączonymi przez Holmesa wycinkami z kronik portowych. Już po chwili ja mogłem spostrzec, że każdej serii telegramów rzeczywiście towarzyszy wejście do portu statku przewożącego towary o wysokiej wartości. Nim zdążyłem zapytać o dalsze wnioski, na schodach rozległy się pospieszne kroki, a zaraz potem ktoś zapukał energicznie do drzwi naszego pokoju.
Wejdźcie, panowie, pan Holmes i doktor są w salonie.
Głos pani Hudson, naszej oddanej gospodyni, poprzedził pojawienie się dwóch mężczyzn, których sylwetki od razu wydały mi się znajome. Pierwszym był drobny, ruchliwy inspektor Lestrade ze Scotland Yardu, drugim zaś wysoki urzędnik o surowym, lecz inteligentnym obliczu.
Dobry wieczór, panie Holmes. Mam nadzieję, że nie przeszkadzamy w żadnym delikatnym eksperymencie chemicznym.
Przeciwnie, drogi Lestrade, pańskie wizyty zwykle są najlepszym katalizatorem dla moich doświadczeń natury kryminalnej.
Nieznany mi urzędnik skłonił się uprzejmie, po czym ściągnął rękawiczki z pewną nerwowością, która nie uszła mojej uwadze.
Nazywam się Ashford. Panowie, reprezentuję Foreign Office i przychodzę do panów w sprawie, która wymaga nie tylko dyskrecji, lecz także pańskich wyjątkowych zdolności, panie Holmes.
Holmes wskazał mu krzesło naprzeciwko siebie i skinął w stronę inspektora, jakby zachęcał go, by przedstawił kulisy wizyty.
Od miesięcy mamy w porcie serię niewytłumaczonych nieprawidłowości w ładunkach, panie Holmes. Skrzynie pełne mają okazywać się puste, a cło przecieka jak sito.
Lestrade mówił szybciej niż zwykle, a jego cienka twarz zdradzała, że sprawa mocno naczapnęła jego zawodową dumę.
Sprawa przybrała wymiar międzynarodowy, gdy z biura zarządu doków zniknęła szczegółowa mapa portu, a ambasador pewnego środkowoeuropejskiego państwa poskarżył się na rzekome szykany wobec jego bagażu dyplomatycznego.
Czy dobrze rozumiem, że pozostajemy w cieniu dyplomatycznej burzy, w której prawda musi zostać znaleziona, ale niekoniecznie ogłoszona na dachach, panie Ashford?
Właśnie tak, panie Holmes, potrzebujemy dowodu tak oczywistego, aby nikt trzeźwy nie mógł go ignorować, a zarazem na tyle dyskretnego, by nie zachwiać relacjami między rządami.
Holmes pochylił się do przodu, a jego długie palce złożyły się w charakterystycznym geście, który zwiastował pełną koncentrację jego niezwykłego umysłu.
Nazwisko ambasadora, o którym pan wspomniał, zapewne nie jest obojętne dla tej historii, panie Ashford.
Chodzi o barona Emila von Orlica, panie Holmes, w swoim kraju uważanego za ozdobę służby dyplomatycznej i człowieka o rzekomo nienagannej reputacji.
Nazwisko to obiło mi się już wcześniej o uszy, gdy czytałem o uroczystościach dworskich i przyjęciach, na których baron pojawiał się z pewną efekciarską swobodą.
Nie mamy dowodu, że sam baron dotyka tych skrzyń, panie Holmes, ale jego sekretarz i pewni przedsiębiorcy portowi zachowują się jak ludzie, którzy zbyt wiele ryzykują, aby chodziło tylko o żart.
A zatem zaginiona mapa portu i te pozornie banalne depesze, które pan przyniósł, panie Ashford, stanowią dwa końce tej samej liny, którą ktoś próbuje oplatać skarb królowej.
Właśnie tej obawy nie możemy zlekceważyć, panie Holmes. Jeśli ma pan odwagę wejść na tę linę razem z nami, rząd pozostanie panu dyskretnie zobowiązany.
Holmes przez chwilę milczał, wpatrując się w płomień świecy, po czym sięgnął po jedną z depesz i położył ją tuż obok rozłożonej gazety żeglugowej.
Zanim zgodzę się wejść do tej mgły, panowie, muszę zobaczyć, czy w ogóle mamy w ręku lampę. Watsonie, podaj mi proszę wykaz rejsów z ostatnich dwóch tygodni.
Posłusznie podsunąłem mu odpowiednią stronę gazety, a on zaczął porównywać daty i godziny wpływania statków z datami depesz. Przez kilka minut panowało w pokoju milczenie, przerywane jedynie szelestem przewracanych kartek i tykaniem zegara na kominku. W końcu Holmes skinął lekko głową, jak człowiek, który dostrzegł potwierdzenie uprzednio powziętej hipotezy.
Zauważcie, że każda z tych uprzejmych wiadomości poprzedza przypłynięcie statku, którego ładunek po rozładunku budzi wątpliwości zarządu doków, a jednak nikt nie może udowodnić, gdzie znikają oryginalne towary.
Diabli by wzięli te towary. Panie Holmes, mamy ludzi, którzy przysięgają, że skrzynie były pełne przy zejściu z burty, a jednak na magazynach znajdujemy tandetę zamiast drogich substancji.
Holmes podniósł wzrok z nad papierów, a jego spojrzenie spoczęło na mnie z tą przenikliwością, która nieraz sprawiała, że czułem się jak nieposłuszny uczeń.
Co mówi ci o tym wszystkim zaginiona mapa, Watsonie, ta szczegółowa mapa portu, którą ktoś tak usilnie zechciał wynieść z szafy zarządu?
Odpowiedziałem, że plan portu mógł służyć do ukrycia nielegalnego przejścia, tajnego składu albo do ułatwienia nocnych przerzutów między nabrzeżami.
Wszystko to prawda, ale jest jeszcze prostsza możliwość. Mój drogi, mapa mogła stać się księgą kodową, kluczem, bez którego te uprzejme depesze są tylko wiatrem w drutach telegraficznych.
Nawet Ashford, dotąd zachowujący urzędniczy spokój, poruszył się na krześle, gdy usłyszał to przypuszczenie.
Chce pan powiedzieć, panie Holmes, że ktoś przekazuje w oficjalnych depeszach wskazówki dla przemytników, odwołując się do znaków narysowanych na skradzonej mapie?
Właśnie tak, panie Ashford, jeśli ma pan odrobinę cierpliwości, być może będziemy w stanie zmusić tę mapę, aby przemówiła, choć sama zniknęła.
Holmes wstał, sięgnął po wielką płachtę papieru rysunkowego i zaczął szkicować z pamięci ogólny układ doków, linii nabrzeża i głównych magazynów. Znałem dobrze jego zadziwiającą pamięć topograficzną, ukształtowaną przez niezliczone sprawy, w których szczegół ulicy czy położenie budynku decydowało o życiu lub śmierci.
Zauważcie, że ta depesza liczy trzydzieści dwa słowa, a w jej środku znajduje się osobliwa wzmianka o starych latarniach i zimnych magazynach, co nie ma żadnego sensu dla chorej ciotki na kontynencie.
Holmes zaznaczył na szkicu trzy latarnie ustawione w równych odstępach i nową linię magazynów z grubymi murami, o których wspominały gazety w związku z rozbudową portu.
Jeśli liczba słów określa rząd magazynów, a obrazowe metafory wskazują na grupę obiektów, to każdy taki telegram jest w istocie poleceniem, gdzie i kiedy należy przenieść pewien ładunek poza zasięg wścibskich celników.
Zatem potrzebujemy tylko jednego takiego telegramu, aby złapać ludzi na gorąco uczynku. Panie Holmes, dam ludziom rozkaz, aby w nocy obstawili wszystkie te miejsca.
Gdyby pan obstawił wszystkie podejrzane miejsca naraz, Lestrade, nie starczyłoby panu ludzi, a przemytnik od razu wyczułby, że ktoś czyta jego korespondencję.
Cóż więc pan proponuje, panie Holmes? Czas działa na korzyść ludzi, którzy bogacą się naszym kosztem.
Proponuję, panie Ashford, abyśmy zamienili ich własny szyfr w pętlę, którą sami sobie założą na szyję. Potrzebuję tylko jednego dodatkowego ogniwa z pałacu przy Whitehall.
Słowa Holmesa zawisły w powietrzu jak obietnica burzy, a ja poczułem ten znajomy dreszcz, który zawsze towarzyszył początkom naszych najbardziej zawiłych przygód. Tego wieczoru długo jeszcze rozmawialiśmy o naturze szyfrów i o tym, jak łatwo uprzywilejowana pozycja dyplomaty może zamienić się w zasłonę dymną dla działalności przemytniczej. Następnego dnia udaliśmy się razem do portu, aby na własne oczy przyjrzeć się scenie, na której ktoś usiłował wystawić sztukę, nie licząc się z tym, że publiczność może zjawić się wcześniej niż aktorzy. Pamiętam doskonale mgłę unoszącą się nad Tamizą, skrzypienie dźwigów i krzyki robotników, które mieszały się z odległym nawoływaniem syren statków. Lestrade prowadził nas przez labirynt pomostów i magazynów z dumą człowieka, który zna każdy zakamarek swego terenu, choć tym razem przyszło mu przyznać, że ktoś wykorzystał ten teren lepiej od niego samego.
Tędy proszę, panowie, tu znajduje się urząd telegraficzny, o którym wspominał zarząd doków. Dziewczyna, która tu pracuje, twierdzi, że widuje posłańców z ambasady prawie codziennie.
Weszliśmy do skromnego pomieszczenia, w którym nad biurkiem wisiała mapa linii, a na stole piętrzyły się formularze, atrament i stosik odebranych wiadomości.
Witam panów, słyszałam, że mają się panowie zjawić. Zarząd uprzedził mnie o tej wizycie. Jeśli mogę w czymkolwiek pomóc, uczynię to z przyjemnością.
Panna Sarah Trent, bo tak się przedstawiła, była szczupłą młodą kobietą o przenikliwym wzroku, w którym lęk i ciekawość mieszały się w osobliwy sposób.
Czy to prawda, panna Trent, że posłańcy z ambasady barona von Orlica powierzają pani ostatnio więcej depesz niż inne placówki?
Tak, panie, często przychodzi sekretarz barona, pan Kral, jest bardzo wymagający, jeśli chodzi o liczbę słów, każe mi poprawiać najmniejsze drobiazgi, choć treść pozostaje niemal taka sama.
Holmes pochylił głowę, jakby ta drobna uwaga miała dla niego większe znaczenie niż długie raporty Ashforda.
Czy może mi pani pokazać jakiś formularz, który musiała pani przepisać na nowo, tak aby liczba słów uległa zmianie, panna Trent?
Zachował się jeden taki, panie, linia była uszkodzona i depesza nie została wysłana. Schowałam formularz, sądziłam, że może jeszcze się przydać.
Dziewczyna wyjęła z szuflady zmięty arkusz i podała go Holmesowi z wyraźnym zawstydzeniem, jakby obawiała się, że złamała jakiś przepis. Holmes rozprostował papier i przeczytał depeszę, w której zwykłe uprzejmości rodzinne zostały rozbite przez osobliwy obrazek spaceru między trzecią a piątą latarnią.
Dziękuję, panna Trent. Zapewniam panią, że zachowała się pani roztropniej niż niejeden urzędnik z doświadczeniem. Ten papier może stać się gwoździem do trumny pewnej szczególnej operacji.
Jeśli tak jest, panie, cieszę się, że mogę mieć w tym choć małą zasługę. Port potrzebuje mniej tajemnic, a więcej uczciwej pracy.
Wyszliśmy z urzędu telegraficznego, a Holmes prowadził nas teraz nie tyle za Lestrade'em, co za niewidzialnymi liniami łączącymi słowa z depesz z rzeczywistymi latarniami i magazynami. Widziałem, jak liczy słupy, mierzy krokami odległości między latarniami i marszczy czoło za każdym razem, gdy układ przestrzeni potwierdzał jego hipotezę.
Zwróć uwagę, Watsonie, między trzecią a piątą latarnią znajduje się właśnie nowy rząd magazynów, których plan widniał na zaginionej mapie. Czyż nie jest to zbyt piękne, aby było tylko zbiegiem okoliczności?
Przyznałem, że nawet moja mniej subtelna logika musi ustąpić wobec tej zbieżności faktów, lecz jednocześnie zapytałem, jak zamierza on wykorzystać tę wiedzę w praktyce.
Jeśli mam rację, to kolejna depesza z ambasady ukaże nam nie tylko termin, ale i dokładne miejsce, w którym przemytnicy dokonają przekazania towaru. Musimy jednak zadbać, by to miejsce zostało wybrane przez nich, lecz wskazane przez nas.
Chce pan podrzucić im fałszywy rozkaz, panie Holmes? To śmiały plan, ale jeśli wypłynie, będziemy mieli na głowie nie tylko przemytników, lecz także ambasadę i pana z Whitehall.
Dlatego właśnie Lestradę potrzebuje współpracy pana Ashforda, który już raz wykazał się odwagą, przychodząc na Baker Street z tym wszystkim.
Po powrocie do domu przy Baker Street Holmes sporządził szczegółową notatkę dla Foreign Office, w której przedstawił zarówno swoją teorię szyfru, jak i propozycję fałszywej depeszy. Przez dwa dni żyliśmy w stanie oczekiwania, które przypominało mi dawne kampanie wojenne, gdy całe oddziały czekały na pojedynczy rozkaz z kwatery głównej. Wreszcie Ashford pojawił się ponownie w naszym salonie, trzymając w dłoni kartkę o oficjalnym nagłówku, na której krótka wiadomość kryła w sobie ciężar odpowiedzialności.
Ministerstwo zgadza się na pański plan. Panie Holmes, mamy prawo wysłać depeszę do ambasady z sugestią przyspieszenia pewnych działań. Treść ułoży pan, byleby nie wyglądała na zbyt odległą od dotychczasowych formuł.
W takim razie poproszę pana o pióro i czysty formularz, panie Ashford. Zagramy sekretarzowi barona melodię, do której sam nauczył swoich ludzi tańczyć.
Holmes napisał depeszę, w której uprzejme słowa o zdrowiu pewnego kuzyna przeplatały się z aluzjami do zmian w harmonogramie dostaw i konieczności wykorzystania nowej przestrzeni magazynowej. Dla niewtajemniczonego tekst był banalny, lecz liczba słów, ich kolejność oraz użyte metafory odpowiadały dokładnie kluczowi, który Holmes odczytał z odtworzonego przez siebie planu portu. Depesza została nadana złotymi liniami rządowej łączności, a my mogliśmy tylko oczekiwać, czy przemytnicy połkną przynętę. Holmes poprosił ponadto Ashforda, by na noc wyznaczoną w depeszy zaprosił barona von Orlica na oficjalną kolację w Foreign Office, co miało uniemożliwić dyplomacie osobiste doglądanie wydarzeń w porcie. Plan zakładał zatem, że jeśli ktoś pojawi się tej nocy przy wskazanym magazynie, nie będzie to baron, lecz jego ludzie, a może także i angielski wspólnik. Wieczór wyznaczony na akcję zapisał się w mojej pamięci jako najwilgotniejsza noc, jaką kiedykolwiek przeżyłem pod gołym niebem Londynu. Mgła była tak gęsta, że światła latarni rozlewały się w niej niczym plamy brudnego mleka, a krople wody osiadały na naszych płaszczach jak zimny pot.
Ludzie są rozmieszczeni wokół magazynu, panie Holmes, jeśli pańska teoria okaże się słuszna, złapiemy ich niczym szczury w pułapkę.
Jeśli moja teoria okaże się błędna, Lestrade, będzie pan mógł przez lata wypominać mi tę noc, ale obawiam się, że tym razem to ja będę miał powód, by przypominać panu o roli cierpliwości.
Ukryci między stosami beczek i skrzyń czekaliśmy w milczeniu, a każdy odgłos kroków na mokrych deskach pomostu zdawał się głośniejszy niż zwykle. Mijały kolejne minuty, wreszcie usłyszeliśmy stłumione głosy i zgrzyt kół wózka, który ktoś pchał z wysiłkiem przez miękkie błoto. Z mgły wyłoniło się kilku mężczyzn, z których jeden niósł latarnię, a dwóch pchało przed sobą wózek z ciężkimi skrzyniami. Latarnia rozświetliła twarz człowieka idącego naprzedem, a ja poznałem w nim sekretarza barona, pana Krala, którego sylwetkę widziałem wcześniej przed ambasadą.
Szybciej, panowie, czas nie jest naszym sprzymierzeńcem, a magazyn, do którego się udajemy, podobno bywa ostatnio zbyt często odwiedzany przez ludzi zarządu.
Obok niego szedł krępy mężczyzna o energicznym spojrzeniu i twarzy wyrobionego przedsiębiorcy, którego ubranie zdradzało więcej kontaktu z biurem niż z dokami.
Niech się pan nie obawia, panie Kral, dopóki ja kontroluję listy ładunkowe i zamki w tych magazynach, nic nie stanie na przeszkodzie interesom naszych przyjaciół.
Zrozumiałem, że musi to być Mortimer Hale, właściciel kilku magazynów i udziałów w firmach spedycyjnych, którego nazwisko przewinęło się w dokumentach przeglądanych przez Holmesa. Zatrzymali się przed drzwiami magazynu wskazanego przez fałszywą depeszę, Kral wyjął klucz, a Hale przygotował się do przeładunku skrzyń na małą łódź przycumowaną w bocznym kanale.
Teraz, panowie, za mną, policja, w imieniu królowej.
Na komendę Lestrade'a policjanci wyskoczyli z kryjówek, otaczając grupę przemytników, a ja wraz z Holmesem pospieszyłem w ich ślady.
Co to ma znaczyć? Protestuję. Jesteśmy tu z polecenia ambasady. Nikt nie ma prawa przeszkadzać nam w wykonywaniu służbowych obowiązków.
Nawet najbardziej uprzywilejowana służba, panie Kral, przestaje zasługiwać na ten tytuł, gdy w jej imieniu przerzuca się skrzynie pełne kontrabandy zamiast oficjalnych dokumentów.
To pomówienie, panie, te skrzynie mają pełną dokumentację, żądam, by sprowadzono przedstawiciela zarządu doków i notariusza.
Zarząd jest już poinformowany, a co do zawartości skrzyń, przekonamy się zaraz. Panie Hale, ma pan tyle odwagi, by zostać przy tym widoku.
Policjant wyważył wieko pierwszej skrzyni, a naszym oczom ukazały się rzędy metalowych pojemników z oznaczeniami chemicznymi, których wartość handlowa musiała być ogromna. W kolejnych skrzyniach znajdowały się rzadkie barwniki i substancje, które po przemyceniu mogły zasilić niejedną fabrykę z pominięciem należnego podatku.
Jak pan widzi, Lestrade, nasze nocne czuwanie nie było daremne, a szyfr barona przyniósł nam więcej niż jedną parę brudnych rąk.
Kral, widząc, że sprawa przybiera nieodwracalny obrót, próbował wyrwać kilka papierów z wewnętrznej kieszeni płaszcza i cisnąć ją w błoto kanału. Holmes jednak był szybszy niż policjanci i jednym skokiem znalazł się przy nim i chwycił jego rękę z siłą, której nie podejrzewałbym u tak szczupłego człowieka.
Te papiery, panie Kral, interesują mnie bardziej niż cała zawartość tego magazynu. Śmiem podejrzewać, że spisał pan na nich własną biografię kryminalną.
Gdy policjanci zakuwali Krala i Hale'a w kajdanki, Holmes już przeglądał na prędce dokumenty, których śliskie kartki błyszczały w nikłym świetle latarni. Zobaczyłem tam nie tylko wykazy ładunków i kryptonimy statków, lecz także szczegółowe rozliczenia zysków pomiędzy trzema udziałowcami.
Zwróć uwagę, Watsonie, oto pan Hale, oto pan Kral, a oto trzeci udziałowiec oznaczony jedynie literą O, a jego procent jest stały, niezależny od wysokości ryzyka.
Zrozumiałem, że litera O może oznaczać orlica, ale wciąż nie byłem pewien, czy baron jest mózgiem całej operacji, czy tylko jej biernym beneficjentem.
Mamy ich, panie Holmes, tym razem żadne immunitety nie przysłonią faktu, że zostali złapani na gorącym uczynku.
Niech pan nie dzieli skóry na niedźwiedziu, którego nie chcemy zastrzelić, Lestrade. Pamiętajmy, że pewien baron je kolację z panem Ashfordem i może się wkrótce dowiedzieć, jakich ma przyjaciół w dokach.
Następnego dnia zostaliśmy wezwani do Foreign Office, gdzie w jednym z gabinetów odbyć się miała rozmowa, której delikatność przewyższała wszystkie dotychczasowe etapy tej sprawy.
Gabinet był przestronny, urządzony z powściągliwą elegancją, a przez wysokie okna sączyło się blade światło londyńskiego przedpołudnia. Baron Emil von Orlitz stał przy kominku, oparty o marmurową płytę, z kieliszkiem wina w dłoni, obok niego zaś Ashford i Lestrade zajmowali miejsca przy biurku.
Opowiadano mi, panowie, że mam wysłuchać tu wyjaśnień dotyczących rzekomych nadużyć w porcie. Ufam, że chodzi jedynie o jakieś nieporozumienie, które da się szybko wyprostować.
Obawiam się, baronie, że nieporozumienie dotyczy raczej tego, jak nazwać działalność, którą pańscy zaufani współpracownicy prowadzili nocą przy nabrzeżu. Ja nazwałbym ją przemytem na dużą skalę.
Baron pobladł, ale nie utracił całkowicie zimnej elegancji, którą opisywały niegdyś gazety, choć w jego oczach pojawiła się nuta niepokoju.
Jeżeli ktoś nadużył mojego zaufania, panie Holmes, będzie to dla mnie dotkliwy cios, lecz zapewniam, że ani ja, ani mój rząd nie mamy nic wspólnego z łamaniem prawa w pańskim porcie.
Pański sekretarz i pewien przedsiębiorca portowy są w areszcie, baronie. Znaleźliśmy przy niej dowody, które wystarczyłyby do skazania byle włamywacza, a jednak tu chodzi o coś więcej niż o zwykłe włamanie.
Holmes położył na biurku plik dokumentów, który odebrał Kralowi nad kanałem, a także kopię depesz oraz własnoręcznie odtworzony plan portu.
Oto pańskie depesze, baronie, oto brakująca mapa, którą ktoś uczynił księgą kodową, a oto rozliczenia zysków, w których figuruje udziałowiec oznaczony literą O. Może nam pan powiedzieć, kogo miał na myśli pan Hale?
Nie jestem księgowym tego człowieka. Panie Holmes, jeśli wpisał literę O, mógł mieć na myśli cokolwiek, lecz nie zaprzeczę, że przyjąłem pewne korzyści finansowe w zamian za ułatwienie kontaktów handlowych między moim krajem a angielskimi przedsiębiorcami.
Wyznanie to wypowiedziane zostało z dziwną mieszaniną dumy i wstydu, jakby baron chciał zachować resztki honoru, nie zaprzeczając faktom, których nie dało się już ukryć.
Czy rozumiał pan, że te kontakty były w istocie mianiem cła i przemytem substancji, które powinny przejść przez ręce urzędników skarbowych, baronie?
Domyślałem się, że pan Hale i mój sekretarz posługują się fortelami, które nie mieszczą się w idealnie czystych ramach prawa, ale uważałem, że to cena, którą świat płaci za rozwój handlu. Moja rola ograniczała się do przyjmowania udziału w zyskach.
Ashford drgnął, słysząc tę bezwstydną szczerość, lecz Holmes pozostał niewzruszony, jak lekarz przyglądający się objawom dobrze znanej choroby.
A zatem nie był pan mózgiem tej operacji, baronie, był pan raczej człowiekiem, który pozwolił, by żądza zysku przyciemniła mu poczucie obowiązku względem pańskiego stanowiska.
Jeśli to pańska diagnoza, panie Holmes, muszę ją przyjąć z pokorą, lecz proszę pamiętać, że w tym świecie nie wszystkie grzechy można kłaść na jedną szalę wagi.
Holmes odwrócił się do Ashforda, jakby chciał jasno rozgraniczyć swoją rolę badacza faktów od roli ludzi, którzy mieli zadecydować o dyplomatycznym losie barona.
Panowie, przedstawiłem wam mechanizm szyfru, udowodniłem istnienie przemytniczej siatki i wskazałem ludzi, którzy ją prowadzili. Co uczynicie z baronem von Orlitzem, to już wasza odpowiedzialność. Moja praca kończy się w chwili, gdy prawda zostaje wystarczająco oświetlona.
Po tej rozmowie wiedzieliśmy, że von Orlitz nie stanie przed brytyjskim sądem, lecz zostanie cicho odwołany do kraju pod pozorem złego stanu zdrowia. Kral i Hale natomiast mieli odpowiedzieć jak zwykli przestępcy, bez zasłony dyplomatycznego splendoru, który tak długo chronił ich interesy. Kilka dni później siedzieliśmy znów z Holmesem przy kominku na Baker Street, a on rozkładał przede mną swoją odręcznie naszkicowaną mapę portu niczym profesor omawiający studentowi anatomiczny rysunek.
Zauważ, Watsonie, że liczba słów w depeszach nie była przypadkowa, każda wskazywała określony rząd magazynów, metafory o latarniach i zimnych morach służyły do zawężenia obszaru, a pojedyncze przymiotniki zmieniały współrzędne niczym przesunięcie igły na mapie.
Słuchałem go z rosnącym podziwem, choć wciąż zadziwiało mnie, że tak skomplikowany mechanizm powstał w świecie, w którym większość ludzi ledwie potrafiła przeczytać codzienną gazetę.
Najzabawniejsze w tej historii jest to, że cała ta misterna maszyneria opierała się na czymś tak prozaicznym jak zaginiona mapa. Zwykła kartka papieru z liniami i symbolami, którą ktoś uznał za idealną kryjówkę dla tajemnicy.
Odpowiedziałem, że wydaje mi się, iż w tej sprawie mapa była czymś więcej niż kartką papieru, stała się przecież lustrem, w którym odbiła się moralna słabość człowieka stojącego wysoko w hierarchii.
Moralne lustra interesują mnie mniej niż fakty, Watsonie, ale muszę przyznać, że widok barona przy kominku w Foreign Office był ilustracją całkiem wymowną dla przemytnika w salonie i przemytnika w dokach. Różnica jest głównie w jakości cygara, który pali.
Holmes wypowiedział te słowa z lekkim uśmiechem, a potem sięgnął po skrzypce, jakby cała sprawa była już dla niego jedynie sekwencją nut, które można złożyć w harmonijną melodię. Dla mnie jednak pozostała ona jednym z tych epizodów, w których jasny umysł mojego przyjaciela stykał się z mętną wodą ludzkiej ambicji i chciwości. Minęły lata, zanim zdecydowałem się opisać tę przygodę, a jeszcze dłużej czekałem, zanim zaufałem, że nazwiska i tytuły, o których tu mowa, nie wywołają już burzy na europejskich salonach. Teraz, drogi słuchaczu, gdy historia ta dobiegła końca w twoich uszach, pragnę zwrócić się do ciebie bardziej bezpośrednio.
Jeśli wysłuchałeś tej opowieści o zaginionej mapie portowej, o szyfrach i o cienkiej granicy między honorem a zyskiem do samego końca, składam Ci szczerą i serdeczną wdzięczność. Twoja uwaga jest dla mnie, skromnego kronikarza przygód Sherlocka Holmesa, równie cenna jak najpiękniejsze wyróżnienia, które kiedykolwiek mógłbym otrzymać na papierze. Jeżeli ta historia przypadła Ci do gustu, proszę Cię, abyś okazał to w najprostszy ze współczesnych sposobów, zostawiając znak aprobaty pod tym nagraniem. Zachęcam Cię także, byś zasubskrybował nasz kanał, abyś nie przegapił kolejnych nieopowiedzianych spraw Sherlocka Holmesa, które wciąż czekają w moich notatnikach na swój dzień. Będzie mi niezmiernie miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami w komentarzu, czy to na temat tej sprawy, czy natury ludzkiej, którą odsłaniają takie przygody. Jeżeli zaś zechcesz wesprzeć naszą pracę bardziej bezpośrednio, możesz to uczynić za pomocą kodu Q R w prawym dolnym rogu ekranu lub poprzez odnośnik w opisie tego nagrania. Pod wspomnianym odnośnikiem w opisie znajdziesz również inne utwory należące do zupełnie odmiennych serii, opowieści z innych zakątków świata i innych ścieżek wyobraźni. Zachęcam Cię, abyś zajrzał także do tych historii, jeśli Twoja ciekawość nie została jeszcze nasycona, a dusza domaga się kolejnych opowieści. Na razie jednak żegnam się z Tobą, dziękując jeszcze raz za to, że towarzyszyłeś mi i Holmesowi w tej podróży przez mgły londyńskiego portu. Mam nadzieję, że spotkamy się ponownie przy następnej, nieopowiedzianej sprawie Sherlocka Holmesa, a do tego czasu życzę Ci spokojnych dni, uważnych oczu i serca otwartego na tajemnice.